Witajcie, do testów otrzymałem również bezprzewodowe słuchawki marki Jabra. Jest to model Jabra Move Wireless. Według producenta charakteryzują się świetną jakością wykonania oraz dźwiękiem, działaniem do ośmiu godzin odtwarzania muzyki. Jak będzie w rzeczywistości, zobaczymy podczas testów. Na razie chciałbym Wam zaprezentować opakowanie. W sumie zawartość gadżetów, jaką otrzymacie, jeśli zdecydujecie się na wydatek kilkuset złotych. Głównym elementem są same słuchawki bezprzewodowe. Powiem Wam szczerze, że jak na razie wrażenie bardzo solidne. Wszystko jest jakby sztywne, mocne. Na pewno nie jest to tani chiński plastik. Tu mamy do, do dyspozycji materiał z drugiej strony również z delikatnymi poduszkami. Jest oczywiście regulacja ta, z kablem. Jest on świetnie tutaj rozwiązany, ponieważ nie przetniemy go w trakcie użytkowania czy regulacji. Przyciski, same nauszniki są oznaczone z materiału wykonanego. Na, naprawdę solidny sprzęt. Wokół widzimy regulację głośności, wejście jack, włączenie bezprzewodowego ładowania, yy, bezprzewodowej technologii Bluetooth lub yy, micro U S B port do ładowania. Co mamy jeszcze? A no nie za wiele, ale jest to instrukcja startowa, że tak powiem, yy, zestaw słuchawkowy, a także prze-, przejściówka z jack. Ja, y, jedynie czego mi tu brakuje, to pokrowca. Na dalsze wnioski musicie poczekać. A jest na co.